Witajcie koledzy. Pozdrawiam was. Wysyłki już poszły przed świętami. A teraz jeszcze hodowcy domówili sobie jeszcze kilka kartonów. I teraz jest ważny czas na Atlantis, na minerały z Morza Czerwonego. Magnezjum, kalcium, różne zioła plus owoce morskie. Około 50 komponentów. Wszystko fajnie zmielone, można pięknie wymieszać z karmą. I teraz jest ważny czas na ASCAPILARCOCCI, na robaki i kokcydie. Jeżeli będą mieli robaki i kokcydie, to jeszcze lepsze pierzą. I czas na śmietanka. Śmietanka jest bardzo mocna, od razu idzie w krew i od razu niszczy te świństwa. Tu jest moje oryginalne mleko Kulbackiego, mój produkt z firmy Życa, firma Kulbacki i mój super unikalny produkt Titanium. Diesel, jeszcze hodowca sobie zamówił, Omega i Smoła. Więcej informacji na telefon. Polecam teraz ASCAPILARCOCCI, Śmietanka i Atlantis. Bardzo ważne to teraz niszczyć. Jeszcze idzie zniszczyć, bo jeszcze teraz te pióra są świeże, pod krwią i od razu niszczy te produkty, te złe wirusy, te złe bakterie. I te robale, które ich męczą. No później jak już te pióra sechną, to już to za późno jest. Zapraszam do współpracy. Do usłyszenia. Przemek from Germany. Bye my friends. Pozdrowienia. Wysyłamy także i do Ameryki, do Australii poszły paczki. Hodowca z Australii super zadowolony. Ten pan, co zamówił też u mnie gołębie, ma też moje produkty. Możecie z nim porozmawiać w Australii na żywo. Cześć!